Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kuba Szalony, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam nowy nabytek, czyli rozsiewacz do nawozów ręczny. Proszę zobaczyć. Proszę widać. Zapraszam do oglądania. Więc to jest rozsiewacz do nawozów ręczny firmy Substral. No on działa, tutaj mamy talerz, tak jak w normalnym rozsiewaczu ciągnikowym. Na kółkach tutaj przekładnia i to rozsypuje się. Tutaj mamy, tam się kręci taka mieszadło, można powiedzieć. Tutaj mamy otwieranie. Otwieramy i tam się sypie. Tutaj mamy regulację otwierania. Tak będzie mniej. Kręcamy większej. No i co? Przetestujemy sobie tego, tylko nasypię trochę nawozu. Dobra, już nasypałem trochę nawozu. Tylko do filmu. No i mamy pszenżyto. Jakieś traktorkiem jeździłem, to było. No to mamy na fulla. Ustawiamy. Pewnie nie będzie widać, ale tędy będzie tu z przodu. A ja otworzę. O tym o. I będzie tu się z przodu sypało. No to jedziemy. No może nie widać, ale elegancko rozsypuje. Tutaj, o. Teraz takie drewno mi się urwało. Elegancko sobie tu nie widać, bo tu śnieg jest trochę. Ale jedziemy dalej. Dobra, tu trochę widać, się kręci taki wariator. To elegancko sypie. Można hektary siać nawozu. No to ja mało nasypałem, bo tak dobrze nie będzie się siać, ale jeszcze trochę. O, może widać. Nie wiem, ale elegancko się sieje. Dobra rzecz to jest. Polecam każdemu. Powiem wam, jest strasznie zimno. A tu zakończymy sobie tego filma. Tu pszenżyto pół hektara moje rośnie. No tym optymistycznym sprzętem kończymy ten film. Jak chcecie, to subskrybujcie kanał, łapkę w górę, jak wam się podobało. No i co, no, trzymajcie się do kolejnego odcinka, na razie i cześć!